Witajcie na kanale First On Track, gdzie będziemy realizować recenzję samochodów. Opowiemy Wam pokrótce o konkretnym modelu, natomiast skupiać się będziemy na poszczególnych egzemplarzach. Większość z nich będzie również wystawiona na sprzedaż, stąd żebyście mogli bez owijania w bawełny zobaczyć, jak to auto wygląda, jak się nim jeździ i jakie mankamenty również posiada. To nasza pierwsza recenzja, dlatego będziemy wdzięczni za Wasze wszelkie komentarze, konstruktywną krytykę, czego Wam brakowało, a może czego było za dużo w tej recenzji. No i myślę, że bez większego przedłużania, miłego oglądania, przed Wami nasza pierwsza recenzja.
Let's play.
Przed Wami Peugeot pięćset osiem R X H z roku dwa tysiące siedemnastego, a więc końcówka produkcji, wersja poliftowa. Pod maską znajdziemy silnik dwulitrowy diesla, sto osiemdziesiąt koni. Przy tej masie oraz przy tym aucie myślę, że zdecydowanie wystarcza na codzienną jazdę, czy nawet na, e, trasę jakąś dłuższą. Zdecydowanie silnik kulturalny, bez jakichś większych wad, a więc nie musimy się o nim martwić na co dzień. Przed liftem mieliśmy bardzo popularne rozwiązanie hybrydowe, to znaczy z tyłu samochodu był również silnik elektryczny, który napędzał nam oś. Po lifcie rozwiązanie coraz mniej popularne, dlatego tutaj napęd tylko i wyłącznie na przednią oś. Skrzynia automatyczna. Natomiast o pracy skrzyni porozmawiamy, myślę sobie, trochę później, jak już, e, będziemy nimi jechać. A to, co najważniejsze, R X H, czyli te wszystkie, e, dokładki, które widzicie, to jest, e, odpowiedź na wersję uterenowioną, którą tutaj, e, macie przed sobą. Podniesione lekko zawieszenie, natomiast no nie mówimy tu o offroadzie, jednak masa własna, e, robi swoje, ponad, e, tysiąc osiemset kilogramów. No oraz nie oszukujmy się, to jest auto na co dzień, e, do również jeżdżenia z rodziną, nie w teren. Natomiast na pewno to podwyższone zawieszenie trochę pomoże nam na jakichś polnych drogach, głębszych dziurach, o to wtedy nie musimy się martwić. Jeżeli mowa o zawieszeniu, no to niby Francuz, a jednak zawieszenie zdecydowanie bardziej niemieckie. Twardsze, przez co bardziej czujemy te dziury, natomiast zdecydowanie nie możemy narzekać tutaj na trzymanie się przy drodze. Przy modelu R X H również mamy charakterystyczne lampy na dole, e, które, e, mają nam imitować tutaj ten pazur tego lwa.
Mamy lampy full L E D, które zdecydowanie ułatwiają nam jazdę wieczorem czy nocą. Mamy również system świateł automatycznych. Nie zawsze chcą z nami współpracować. Często dostaniemy znak od kierowcy z naprzeciwka, a dopiero później system łapie, że powinien je wyłączyć. Jeżeli chodzi jeszcze o silnik, no to rzecz jedna z najważniejszych dla każdego kierowcy – spalanie. Ten samochód jak na swoje gabaryty zdecydowanie możemy nazwać ekonomicznym. Wahać się będzie spalanie między sześć a siedem litrów, natomiast jeżeli się postaracie, myślę, że spokojnie możecie zejść do pięciu z groszami. Mamy również instalację AdBlue, która ma nam tutaj zmniejszyć szkodliwość spalin. Bak siedemnaście litrów. Producent mówi, że starczy to na trzydzieści tysięcy kilometrów. Właściciel jednak mówi, że jeden litr starcza mniej więcej na tysiąc kilometrów. Natomiast ta instalacja oraz również filtr F A P powoduje, że to auto ma dalej Euro sześć. To znaczy, że tym autem jeszcze spokojnie wjedziemy do wielu dużych miast, do Warszawy. Zdecydowanie nie musicie się o to martwić, przynajmniej na razie. Jeżeli chodzi jeszcze o bak paliwa tak naprawdę, bo mówię o spalaniu, ale mamy też przeogromny bak, siedemdziesiąt dwa litry, jak na te czasy jest to przeogromny bak. Zdecydowanie damy radę tym przejechać ponad tysiąc kilometrów na jednym baku. Jak każdy model używany ma jakieś swoje mankamenty, natomiast chcielibyśmy Wam je dokładnie przedstawić. Mamy tu pewne zarysowania bądź małe wgniotki, jak każde używane auto. Natomiast to, co warto zwrócić uwagę, no na tych przednich plastikach lekkie przetarcie e, niestety jest. Poza nim tak naprawdę nie ma tutaj wielu szkód. Mamy jakieś mniejsze wgniotki, które no, są od codziennego użytkowania, tak jak Wam mówiłem, od e, uterenowienia, jeżeli jedziemy tym w piach, jeżeli jedziemy gdzieś, gdzie są kamyczki, one często odpryskują. Stąd również te plastiki, e, tutaj na dole również jakaś mała rysa. Natomiast nie widać tu zdecydowanie jakichś większych e, szkód, mógłbym tak powiedzieć. No, zarysowania lekkie e, lakieru, e, jedno czy drugie. No i tak naprawdę to wszystko z uszkodzeń tego modelu, e, więc nie ma nic większego, co mogłoby Was niepokoić w tym konkretnym egzemplarzu. Ostatnią rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę przy zakupie tego konkretnego egzemplarza, to koła. Mamy roczne opony letnie, jak możecie zauważyć, z felgami z drugiej generacji. Natomiast w zestawie również felgi oryginalne z pierwszej generacji z oponami zimowymi z dwa tysiące osiemnastego roku. Wejdźmy sobie do środka, zobaczmy, jak to wygląda wewnątrz. Mamy system bezkluczówkowy, a więc kluczyk w kieszeni, a wystarczy, dotykam drzwi i możemy wsiąść.
W środku wyposażenie mamy bardzo bogate. Brakuje nam tak naprawdę tylko foteli skórzanych, które również mają masaż. To, co może zwrócić Waszą uwagę, czerwona, charakterystyczna nić na kierownicy. Nigdzie indziej jej tutaj nie zobaczycie. Poprzedni właściciel zastosował customowe obszycie. Natomiast kierownica jest już typowa z tego egzemplarza. Znajdziecie tutaj wszystkie tak naprawdę najbardziej potrzebne funkcje, tempomat, ogranicznik, czy sterowanie głośnością muzyki oraz wszelkimi innymi ustawieniami. Jeżeli chodzi o rozpoczęcie jazdy, start, stop, system mamy po lewej stronie przycisk razem z ręcznym, który jest elektroniczny. Wszystko tak naprawdę na wyciągnięcie ręki, czy to klimatyzacja, czy to jakieś ustawienia w nawigacji. Pozycja za kierownicą jak najbardziej wygodna. Fotele również bardzo wygodne. Oczywiście po kilkuset kilometrach na każdym fotelu będziemy czuli się trochę niekomfortowo, natomiast tutaj nie ma na co narzekać. To, na co mógłbym narzekać w tym egzemplarzu, możecie zauważyć, poprzedni właściciel nie tylko kierownicę zmienił, ale mamy tu dokładki, w którym położyłem sobie telefon, ponieważ nie ma tu przestrzeni tak naprawdę, gdzie ten telefon moglibyśmy schować. Tu mamy mały schowek, jak widzicie, może najwięcej chusteczki się zmieszczą. Tu tak naprawdę mamy wejście od zapalniczki oraz do podłączenia na przykład ładowarki, więc nie ma gdzie go normalnie tutaj położyć. Musiałbym go gdzieś tak naprawdę luzem rzucać. Oczywiście mamy schowek. Warto wspomnieć, on się nietypowo otwiera, ponieważ do zewnątrz, dla kierowcy bardzo wygodne moim zdaniem. Tutaj również mamy gniazdo, do którego możemy podłączyć telefon, natomiast każdy z nas raczej woli mieć ten telefon na wyciągnięcie ręki, stąd pewnie tutaj te dokładki. Natomiast jeżeli mówimy już o telefonie, warto wspomnieć, mamy Android Auto, więc również to korzystanie z telefonu jest bardzo wygodne. Jeżeli chodzi o nawigację, która znajduje się tutaj, mapy są cały czas aktualizowane, na to nie ma co narzekać. Wiem, że teraz coraz częściej korzystamy z googlowskich map, gdzie wszystko mamy na bieżąco, natomiast z nich też da się jak najbardziej korzystać, dojedziemy na spokojnie. Wiele osób narzeka w tym modelu na te cup holdery, które nie dosyć, że są pochylone, czyli już tam wkładając kawę nie czuję się pewnie, to jeszcze zasłaniają mi nawigację. Natomiast tutaj nie przyczepiałbym się aż tak bardzo do tego. Oczywiście nie jest to najlepsze rozwiązanie, natomiast jako kierowca ja tak czy siak korzystam z head-upa, który mamy przed sobą i w momencie, w którym korzystam z tej nawigacji, ona również tutaj się wyświetla. No, jeżeli jednak korzystamy z googlowskich map, to musimy znaleźć to swoje własne rozwiązanie. Co do foteli jeszcze warto wspomnieć, tutaj znajdują się dwa przyciski, którymi fotele możemy podgrzewać, a więc funkcja, myślę przede wszystkim zimą, kiedy wsiadamy em, zmarznięci, możemy się trochę podgrzać.
Skrzynia biegów bardzo charakterystyczna w tym modelu, tak jak wcześniej wspomniałem, automatyczna, natomiast ona nie przesuwa się do tyłu, tylko mamy tutaj tryb choinki. Dosyć specyficzny, na początku trzeba trochę to wyczuć, natomiast zdecydowanie bezpieczne, ponieważ w niektórych modelach wcześniej mieliśmy taką sytuację, że z trybu automatycznego na sport mogliśmy bez żadnej blokady przesunąć, co czasami powodowało pewne błędy. Tutaj mamy te stopnie, które będziemy przesuwać, a tryb sport mamy osobny przycisk, przez co no, nie ruszymy na zimnym nagle przy ogromnych obrotach. Tapicerkę mamy tutaj miękką, ona jest bardzo przyjemna, nie jest to plastik, który nas razi. Natomiast jeżeli chodzi o plasticzki, jeżeli tu jakoś lekko dotkniemy, coś tam skrzypi, natomiast nie jest to w ogóle rzecz przeszkadzająca. W trakcie jazdy w ogóle nic tutaj nie trzeszczy, więc ja bym na to szczególnie nie zwracał uwagi. Natomiast to, co warto zwrócić uwagę, to głośniki J B L. Nie jest to jakaś kolosalna różnica, natomiast dzięki wspomaganiu subwoofera, który mamy z tyłu wbudowany, na pewno ta głębokość muzyki będzie trochę lepsza, zwłaszcza jeżeli chodzi o bas. Więc jeżeli ktoś lubi słuchać muzyki, na pewno będzie to przyjemne. Mamy również klimatyzację, o której już wcześniej wspomniałem, natomiast to, co warto zwrócić uwagę, jest ona czterostrefowa, a więc dba zarówno o przód, jak i tył, przez co jazda nawet w taką pogodę, w taki gorąc jak dzisiaj, jest dosyć przyjemna. Poprzedni właściciel poza zmianą obszycia oraz tą dodatkową przestrzenią na nasze codzienne rzeczy, mamy również wymienione dywaniki oraz to, co przede wszystkim mi się podoba w tym konkretnym egzemplarzu, to wymiana lamp. Mieliśmy tutaj zwykłe żarówki W pięć W, zostały one wymienione na L E D. Tutaj mam na myśli pod naszymi nogami oraz przy drzwiach, jak i oświetlenie rejestracji oraz lampy cofania. Również to, co w tym modelu jest charakterystyczne, to ten piękny dach panoramiczny, który dzisiaj zostawiamy zamknięty, ponieważ przy takiej akurat pogodzie ugotowałbym się tutaj w środku. Natomiast wiosną, jesienią przepiękne widoki. Oczywiście nie dla kierowcy, natomiast jeżeli mamy jakieś pociechy bądź osoby, które siedzą z tyłu, przepiękny widok oraz duża przestrzeń. Przede wszystkim zmienia to postrzeganie tego, jak siedzi się w środku oraz jest przede wszystkim jaśniej i przyjemniej. Gdy silnik nie pracuje, to auto bardzo szybko przechodzi w tryb ekonomiczny, co jest dla nas informacją, że akumulator już powoli traci swoją żywotność. Tutaj mamy akumulator, który wyjechał z tym autem prosto z fabryki, więc po zakupie tego egzemplarza przy zimie zalecałbym wymianę, aby nie musieć się martwić o żadne problemy. Nie pozostaje nic innego, jak zajrzeć pod maskę.
Wszystko wygląda jak najbardziej w normie. Też nic dotychczas nie działo się z tym silnikiem i szczerze mówiąc trudno tutaj oczekiwać, żeby coś się działo. Jest to bardzo kulturalny silnik. Tak naprawdę wymiany tylko i wyłącznie eksploatacyjne. Jeżeli chodzi o olej, poprzedni właściciel wymieniał dosyć często, a więc co dziesięć tysięcy kilometrów, co powinno nas raczej cieszyć, oraz w skrzyni automatycznej co sześćdziesiąt tysięcy. Auto na ten moment ma sto czterdzieści trzy tysiące przebiegu, a rozrząd dosłownie niedawno przy stu dwudziestu tysiącach również został wymieniony, więc nie powinniśmy się o nic tutaj martwić. Z tyłu tak naprawdę dużo miejsca. Ja mały nie jestem, a nogi mam dosyć swobodnie, nawet pomimo tych dodatkowych przestrzeni na nasze rzeczy. Oczywiście wyciągany podłokietnik, żeby jeszcze komfortowiej się jechało, kiedy jedziemy w czwórkę. Tutaj wcześniej wspominana czterostrefowa klimatyzacja, czyli również tutaj możemy sobie dostosować nawiew zarówno na nogi, jak i na nas. Oraz również dodatkowe gniazdko dwanaście wolt, więc mamy tych gniazdek w tym aucie naprawdę dużo, a więc nie musimy się o to martwić. Mamy również i tutaj małe zmiany estetyczne. E, mamy tutaj nakładkę, która ma zasłonić nam te śrubki, które często wystają. Natomiast jeżeli chodzi o drzwi tylnie, e, przede wszystkim możemy zaobserwować, one chodzą ciężko, sztywny jest ten mechanizm, potrzeba trochę siły. To jest dla nas dobra informacja, to znaczy, że to auto prawdopodobnie, a na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nigdy nie jeździło jako taksówka czy Uber. No i myślę, że możemy sobie też przetestować, jak te drzwi się zamykają. Bagażnik jest przede wszystkim bardzo wielofunkcyjny. Od razu rzuca nam się w oczy siatka. Siatka, pod którą możemy schować jakiekolwiek, czy to zakupy, czy coś, co nie chcemy, żeby nam po tym bagażniku latało. Dodatkowo, jeżeli już chodzi o zakupy, dodatkowe wieszaki, na których możemy coś zawiesić. Dodatkowo mamy przejście do części tylniej, przez co chcemy jechać na narty, możemy je jak najbardziej tam włożyć. Dodatkowe gumki, które mogą nam coś przytrzymać oraz to, żeby nie walały nam się gaśnica czy apteczka, osobna przestrzeń, która nam nie przeszkadza w żadnym stopniu. Jeśli potrzebujemy więcej przestrzeni, żeby zapakować samochód i żeby ten bagażnik był jeszcze bardziej przestronny, mamy ochronną siatkę, przez co nic nam nie wleci do tyłu, gdzie ktoś może siedzieć, przez co też unikniemy oczywiście między innymi mandatu. Fajną rzeczą, którą możemy zrealizować też z tego miejsca, to Wajchy, które automatycznie składają nam fotele. Jeżeli coś potrzebujemy szybko załadować, mamy zajętą rękę czy cokolwiek, po prostu jest to dosyć szybkie i proste. No i ostatnia rzecz, która znajduje się w bagażniku, to zbiornik AdBlue. Znajduje się tutaj wajcha do otwarcia przestrzeni. Ten bak, wlew tak naprawdę znajduje się pod kołem zapasowym. I teraz wiele osób tak naprawdę narzeka na tą przestrzeń, natomiast to, co warto zwrócić uwagę, dopiero po lifcie tak naprawdę pojawiła się instalacja AdBlue, więc było po prostu to najsensowniejsze miejsce. A nie oszukujmy się, to AdBlue dolewamy raz na około siedemnaście czy dwadzieścia tysięcy kilometrów. Nie jest to aż takie ciężkie, a dojście też jest dosyć proste. Pierwsze odczucia z jazdy. Wcześniej wspominałem sto osiemdziesiąt koni, zdecydowanie to wystarcza. Możemy sobie na spokojnie, dynamiczniej pojechać, możemy również wyprzedzać. Wspominałem o zawieszeniu bardziej niemieckim niż francuskim. Jest twardziej, trzymamy się bardzo dobrze drogi, jest bardzo komfortowo. Mówiłem, że wspomnę o skrzyni biegów. No właśnie, skrzynia, już mówiłem, choinkowa, automatyczna. Natomiast problem jest jeden, ona trochę zamula. Te biegi przełącza dosyć późno. Oczywiście mamy manetki, więc jeżeli ktoś chce wykonać dynamiczniejsze manewry, na spokojnie nimi możemy te biegi zmieniać. Jedzie się tym bardzo pewnie, przyjemnie, jest cicho wewnątrz, a więc to jest duża zaleta, a gdy trzeba wyprzedzić na spokojnie, ma wystarczająco mocy, żeby rozpędzić te gabaryty, choć one też nie są takie duże, nie, nie przesadzajmy, natomiast na pewno jest to wystarczające. Head-up jest naprawdę wygodny, możliwość w ogóle nie zwracania w dół naszego wzroku, tylko cały czas mamy pełne skupienie na trasie i wszystkie najważniejsze informacje tam cały czas się wyświetlają. W tym momencie ja mam tylko prędkość, ponieważ nawigacji nie potrzebuję. Wygodnie, cicho, a moc, której potrzebujemy, zdecydowanie wystarcza.
A teraz zmieniamy drogę miejską na piaskową. Czas przetestować uterenowienie samochodu. Nie ma co się oszukiwać, dziury czuć. Samochód nie wycisza w pełni nierówności, natomiast gładko sobie radzi z tymi nierównościami. Można komfortowo po takiej drodze jechać. Nie jest to różnica między kombi a terenówką, ale zawsze fajny dodatek i komfort psychiczny dzięki temu podwyższonemu zawieszeniu. Zawieszenie przetestowane, zakurzone auto, więc myślę, że lecimy na myjkę. Auto lekko opłuczemy, bo przecież aż tak bardzo się nie zakurzyło, natomiast jest kilka jeszcze innych ważnych aspektów, jeżeli chodzi o mycie tego auta. Wspominałem wcześniej o systemie bezdotykowym i teraz, jeżeli będziemy chcieli umyć tego konkretnego Peugeota, przy dotyku wody często ten samochód będzie nam się otwierał i zamykał, dlatego kluczyk warto zostawić w środku, zamykamy drzwi i zaczynamy mycie. Auto wszechstronne. Testowaliśmy na zwykłych drogach, testowaliśmy na polnej drodze, a jeszcze do tego w automacie i ekonomiczne. Czego chcieć więcej tak naprawdę od kombiaka? Dodatkowo dużo miejsca, zarówno jak dla kierowcy, czy dla naszych pasażerów z tyłu, no i ten wielofunkcyjny bagażnik. Jeżeli poszukujecie kombi, zdecydowanie pięćset osiem R X H może być dla Was odpowiednim autem, którego właśnie poszukujecie. Nieproblematyczne, ekonomiczne, a do tego dużo miejsca.
Dla mnie to auto ma tylko kilka małych mankamentów, natomiast jeżeli ktoś z Was jeździ tym autem na co dzień, macie jakieś odczucia, którym chcielibyście się podzielić z osobami, które właśnie takiego kombi poszukują, dajcie znać w komentarzu, a jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrypcję. Dzięki temu będziemy mogli kontynuować nasze nagrywanie oraz przedstawiać Wam więcej egzemplarzy. A ja umyte idę oddać właścicielowi.